Siema, witam Was w kolejnym odcinku, a dziś kończymy temat Looney Tunes i klasycznych filmów. Została nam Lola, Speedy Gonzales i mamy Matrixa. Zapraszam.
And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
For all time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For all time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For all time's sake. As time goes by. It's been a long time. For all time's sake.
I don't know what you.
For all time's sake. As time goes by.
It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. For old time's sake.
I don't know what you.
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by.
Been a long time.
Mam nadzieję, że fotki i budowle się podobają. Powiem Wam szczerze, Matrix to jest jeden z moich ulubionych filmów. Byłem w kinie z ziomeczkami i z koleżankami, gdy miałem 17 lat. Koleżanki wyszły po 20 minutach. Czemu? Nie wiem. Film jest zajebisty, dalej mi się podoba. Fakt, że oglądałem go przedwczoraj jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, bo były 3 części. I naprawdę Neo zadaje dużo pytań. Bardzo dużo pytań. Why? Why? Okay, świetna rola. <laughs> Okay, też bym mógł taką zagrać. Tak czy siak, wracając do tematu, klasyczna scena napadu. Speedy Gonzales bardzo dobrze nam się tutaj wpasował. O, haczy pistolecikiem. Nie, nie haczy. Okay. Zamontowałem go tak, żebym mógł sobie ustawić dobrze do foteczki i żeby było wszystko zrobione z klocków Lego, a nie z drucikami. Ok, tak czy siak, dziury po kulach są, słupy są. Widzieliście, jak to wygląda na foteczkach. Jeżeli ktoś nie wie, jak ta scena wyglądała klasycznie, zapraszam na film. No i teraz to, co chciałem zbudować od dawna, ale tak naprawdę potrzebny był do tego dobry pretekst, dobry powód. Nie lubię budować coś, co nie ma celu w sumie tak naprawdę, a z tymi klasykami to mi się tak wbiło fajnie. Trochę trzeba było czekać na zakończenie, bo chyba 2 miesiące temu wrzuciłem ostatni moc i filmik i zdjęcia związane z tym, no ale przyszła czas i jest rada. Ok, mamy tutaj Sentinela, klasyczną scenę na moście. Mam nadzieję, że go dobrze odwzorowałem. Był mega fan z zrobieniem tego po prostu, tej konstrukcji. Nie chciałem, żeby tu było coś, jakaś scena brutalna, tak jak była już po prostu w filmie, więc nawiązując do Space Jam, postawiliśmy Lolę i grają w kosza. Tak, tak właśnie, w Matrixie grają w kosza. I mały spoiler, uwaga, nie słuchać ci, co nie oglądali Space Jam. Przecież Matrix pojawił się w nowym Space Jam. Także idealnie się to wkomponowało. No, co mogę powiedzieć więcej? Kręcą nową część. Podobno nie mogę się doczekać. Może jakie to jest duże, zasłania mnie. Moja żona, nie wiem, czy pójdzie ze mną do kina na ten film. Może pierwszy raz od dawna pójdę sam, bo nie przetrwała tamtych części Matrixa. Zasnęła.
I tyle. Ok, tak czy siak, kończymy temat Looney Tunes. Ja już czekam na kolejną serię marvelowską What If. To będzie dopiero wyzwanie z tymi mocami do tego. Także dajcie znać, jak Wam się podobała cała seria, a może ja jako bonusik wrzucę Wam fotki wszystkich budowli. Dzięki!
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs, Sam. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time.